Trójkąt Bermudzki to zagadka, która wymyka się naszej logice. Statki i samoloty znikają bez śladu, a wyjaśnienia wahają się między nauką a tajemnicą. Co tak naprawdę dzieje się na tych wodach? Zjawiska naturalne czy coś, co wykracza poza nasze rozumienie? Przygotuj się na podróż, w której logika naukowa miesza się z niewytłumaczalnym, a znane zderza się z niepojętym. W tym filmie zanurzymy się w głębiny nieznanego i zbadamy, jak bardzo nasza rzeczywistość może być zakrzywiona. Jesteś gotowy, by odkrywać? Zanim rozpoczniesz film, nie zapomnij zasubskrybować. Na tym kanale pojawi się seria filmów o tajemnicach, takich jak ta. Jedno z najbardziej tajemniczych miejsc na naszej planecie, Trójkąt Bermudzki. Ogromny fragment oceanu, wyznaczony przez punkty w Miami, Bermudach i Portoryko, gdzie historie o niewyjaśnionych zniknięciach i dziwnych zjawiskach pobudzają wyobraźnię i budzą strach żeglarzy oraz pilotów od dziesięcioleci. Od XIX wieku powszechne są relacje o statkach, które zniknęły bez śladu w tym regionie. Jeden z najsłynniejszych przypadków dotyczy statku USS Cyclops, który w 1918 roku zaginął wraz z 309 członkami załogi. Do dziś nie znaleziono żadnych śladów statku, a tajemnica wciąż intryguje badaczy i ciekawskich. To nie tylko statki znikają w Trójkącie Bermudzkim. W 1945 roku 5 bombowców Avenger Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych zniknęło podczas rutynowego treningu. Dowódca misji, porucznik Charles Taylor, zgłaszał problemy z nawigacją, a wkrótce potem wszystkie samoloty zniknęły z radarów. Wysłano samolot ratunkowy, by poszukać zaginionych, ale on także nigdy nie wrócił. Teorie dotyczące przyczyn tych tajemniczych zniknięć są różne. Niektórzy uważają, że silne prądy oceaniczne i nagłe burze mogą tłumaczyć te zniknięcia. Inni sugerują, że wady w przyrządach nawigacyjnych mogą być odpowiedzialne za dezorientację pilotów i nawigatorów, prowadząc ich na zgubę. Ale istnieją jeszcze bardziej intrygujące teorie. Niektórzy ludzie wierzą, że Trójkąt Bermudzki to obszar o intensywnej aktywności paranormalnej. Mówi się o portalach do innych wymiarów, ingerencji obcych cywilizacji, a nawet o zaginionych cywilizacjach pod wodą, takich jak legendarna Atlantyda. Naukowcy jednak zazwyczaj odrzucają te bardziej egzotyczne teorie. Wskazują na naturalne wyjaśnienia, takie jak uwalnianie się dużych bąbli metanu z dna oceanu, które mogą sprawić, że statki tracą równowagę i szybko toną.
Często przyczynami wskazywanymi są również problemy techniczne, błędy ludzkie i gwałtowne warunki meteorologiczne. Pomimo wszystkich badań i teorii, Trójkąt Bermudzki wciąż pozostaje tajemnicą. Każde nowe zniknięcie, każda nowa historia tylko dodaje ciekawości i spekulacji. Pewne jest jedno: dopóki Trójkąt Bermudzki będzie nadal opierał się prostym wyjaśnieniom, będzie nadal fascynował i przerażał tych, którzy odważą się zapuścić na jego wody. A ty, co myślisz? Co kryje się za tajemnicami Trójkąta Bermudzkiego? Zbieg okoliczności, zjawiska naturalne, czy może coś wykraczającego poza nasze zrozumienie? Zniknięcie USS Cyclops w marcu 1918 roku okręt marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych zniknął bez śladu wraz z 309 członkami załogi. Wraku nie odnaleziono, a sprawa pozostaje niewyjaśniona. Ten imponujący statek zaopatrzeniowy marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych zniknął bez śladu. To nie był byle jaki statek. Był to kolos o długości 165 metrów, zdolny unieść ponad 12 tysięcy ton ładunku. Podczas swojej ostatniej podróży Cyklop został załadowany manganem, minerałem niezbędnym do produkcji stali podczas I wojny światowej. Podróż Cyklopa rozpoczęła się w Salwadorze w Brazylii, skąd udała się do Baltimore w Stanach Zjednoczonych. Wszystko wydawało się normalne, dopóki po krótkim postoju na Barbadosie w celu uzupełnienia paliwa statek zniknął, nie wysyłając żadnego sygnału o niebezpieczeństwie. Na pokładzie było 309 członków załogi i pasażerów, co oznacza jedno z największych zaginięć ludzi w Trójkącie Bermudzkim. Późniejsze dochodzenie nie znalazło w oceanie żadnych szczątków, oleju ani śladów Cyklopa. Dowódca statku, porucznik George Worley, był znany ze swojego ekscentrycznego i często nieobliczalnego zachowania, co doprowadziło do spekulacji na temat możliwych ludzkich niepowodzeń. Nie znaleziono jednak niczego rozstrzygającego. Teorie na temat zniknięcia Cyklopa są bardzo zróżnicowane. Niektórzy sugerują, że statek mógł paść ofiarą nagłej i gwałtownej burzy, powszechnej w tym regionie. Inni uważają, że wewnętrzna eksplozja, prawdopodobnie spowodowana dostawą manganu, mogła szybko zatopić statek. Są też tacy, którzy wskazują na możliwość ataku wroga, biorąc pod uwagę kontekst i wojny światowej. Niedawno teorie naukowe uwzględniają możliwość, że Cyklop mógł paść ofiarą fali pływowej, rzadkiego, ale niszczycielskiego zjawiska oceanicznego, które może zatopić całe statki. Fale te, których wysokość może przekraczać 30 metrów, powstają w wyniku połączenia prądów oceanicznych i ekstremalnych warunków pogodowych.
Pomimo wszystkich badań i teorii tajemnica USS Cyclops pozostaje nierozstrzygnięta. Brak jakichkolwiek szczątków i konkretnych dowodów sprawia, że to zniknięcie owiane jest zasłoną tajemnicy. Być może nigdy nie dowiemy się, co naprawdę wydarzyło się tego pamiętnego dnia w 1918 roku w Trójkącie Bermudzkim, ale pozostaje to jednym z najbardziej zagadkowych epizodów w historii marynarki wojennej. Czy słyszałeś kiedyś o tajemnicach Trójkąta Bermudzkiego? Jeśli znasz jakieś ciekawe historie, podziel się nimi w komentarzach. Podczas lotu 19 w grudniu 1945 roku 5 bombowców Avenger Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych zaginęło podczas misji szkoleniowej. Zniknął także samolot ratowniczy wysłany na ich poszukiwania. Do chwili obecnej nie odnaleziono żadnego wraku. Kolejna słynna tajemnica Trójkąta Bermudzkiego wyszła na jaw, gdy flota 5 bombowców torpedowych TBM Avenger Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych wystartowała z bazy lotniczej Marynarki Wojennej Fort Lauderdale na Florydzie w ramach rutynowej misji szkoleniowej. Misją, oznaczoną jako lot 19, dowodził doświadczony porucznik Charles Taylor, który naleciał ponad 2500 godzin. Zadanie wydawało się proste. Ćwiczenia nawigacyjne i bombardowania nad Oceanem Atlantyckim. Jednak około półtorej godziny po starcie Taylor poinformował, że jego kompas szwankuje i zaginął. Pogoda, która początkowo była sprzyjająca, zaczęła się pogarszać, pogarszając sytuację pilotów. Komunikacja między samolotami a bazą stawała się coraz bardziej fragmentaryczna i zagmatwana, a Taylor przekazał, że nie może określić swojej pozycji i że ocean wygląda inaczej. Ostatnie znane transmisje wskazywały, że Taylor sądził, że przekroczył Florida Keys i próbował znaleźć drogę powrotną do bazy. Eksperci uważają jednak, że w rzeczywistości znajdował się na północ od Bahamów i przesuwał się dalej w głąb Atlantyku. Gdy popołudnie zamieniło się w noc, w samolotach skończyło się paliwo. Ostatnią komunikacją było wołanie o pomoc jednego z pilotów, po którym zapadła całkowita cisza. Na ratunek zaginionym samolotom wysłano wodnosamolot Martin Mariner, który jednak również zniknął bez śladu wraz z 13-osobową załogą. Istnieją spekulacje, że Mariner mógł eksplodować w powietrzu z powodu awarii mechanicznej, ponieważ pobliskie statki towarowe przekazały doniesienia o eksplozji. Nie znaleziono jednak żadnych konkretnych dowodów. Intensywne i szeroko zakrojone poszukiwania, które obejmowały statki, samoloty i tysiące ludzi, nie przyniosły żadnych śladów 5 samolotów Avenger ani wodnosamolotu Mariner. Żadnych wraków, żadnych śladów ocalałych, nic. To było tak, jakby samoloty zostały połknięte przez sam ocean. Zaproponowano kilka teorii wyjaśniających zniknięcie lotu 19.
Niektórzy sugerują, że błędy nawigacji były spowodowane awariami instrumentów. Inne teorie dotyczą trudnych zjawisk pogodowych, w tym gwałtownych burz lub gigantycznych fal. I oczywiście istnieją najbardziej fantastyczne wyjaśnienia, które mówią o zakłóceniach paranormalnych, portalach do innych wymiarów, a nawet uprowadzeniach przez istoty pozaziemskie. Naukowcy w większości szukają naturalnych wyjaśnień. Jako najbardziej prawdopodobne czynniki często wymienia się problemy z komunikacją, dezorientację przestrzenną i niekorzystne warunki pogodowe. Jednak brak gruzu lub jakichkolwiek namacalnych dowodów sprawia, że sprawa pozostaje tajemnicą. Zniknięcie lotu 19 pozostaje jedną z najtrwalszych i niepokojących zagadek Trójkąta Bermudzkiego. Każda nowa informacja lub teoria wydaje się jedynie dodawać kolejne warstwy tajemnicy do i tak już głęboko intrygującej historii. Być może nigdy do końca nie zrozumiemy, co naprawdę wydarzyło się tamtego grudniowego popołudnia 1945 roku, ale nadal oddziałuje ono na wyobraźnię ludzi na całym świecie. Tajemnica Star Tiger i Star Ariel, dwóch samolotów pasażerskich British South American Airways, które zaginęły w kolejnych latach, pozostaje jednym z najbardziej niepokojących zagadek Trójkąta Bermudzkiego. Oba samoloty zniknęły bez śladu. 30 stycznia 1948 roku Star Tiger wystartował z Azorów w kierunku Bermudów. Na pokładzie znajdowało się 25 pasażerów i 6 członków załogi. Samolot Avro Tudor 4 napotkał trudne warunki pogodowe, ale pilot, kapitan BW MC Millan, pozostawał w stałym kontakcie z kontrolą ruchu lotniczego. W pewnym momencie Gwiezdny Tygrys znajdował się zaledwie 2 godziny lotu od miejsca docelowego. Podczas ostatniego kontaktu kapitan MC Millan poinformował, że wszystko jest w porządku. Jednak wkrótce potem samolot zniknął z radarów. Na pokładzie nie było żadnych wezwań pomocy ani oznak problemów. Przeprowadzono szeroko zakrojone poszukiwania, ale nie znaleziono żadnych wraków, ciał ani żadnych śladów Gwiezdnego Tygrysa. Po prostu zniknął w oceanie, jeszcze bardziej zwiększając tajemnicę otaczającą Trójkąt Bermudzki. Niecały rok później, 17 stycznia 1949 roku, w równie tajemniczych okolicznościach zniknął kolejny samolot BSA, Star Ariel. Star Ariel, również Avro Tudor 4, wypłynął z Bermudów do Kingston na Jamajce z 7 załogą i 13 pasażerami na pokładzie. Kapitan John Cluta McPhee, doświadczony pilot, poinformował o dobrych warunkach pogodowych i bezproblemowym locie. Kapitan McPhee poinformował wówczas, że zwiększa wysokość lotu, aby usprawnić komunikację radiową. To był ostatni kontakt otrzymany od Star Ariel.
Kilka minut później samolot zniknął bez śladu. Ponownie nie było żadnego wezwania pomocy ani oznak kłopotów. Podobnie jak Gwiezdny Tygrys, gwiazda Ariel zniknęła w Trójkącie Bermudzkim, pozostawiając nierozwiązaną tajemnicę. Te zniknięcia podsyciły niezliczone teorie i spekulacje. Niektórzy eksperci sugerują, że przyczyną mogą być awarie mechaniczne lub strukturalne w samolotach Avro Tudor 4. Inni wskazują na możliwość dezorientacji pilotów z powodu anomalii magnetycznych w regionie. Jednakże całkowity brak gruzu i konkretnych dowodów utrudnia wyciąganie ostatecznych wniosków. Bardziej fantastyczne teorie sugerują interwencję sił nadprzyrodzonych lub pozaziemskich. Są tacy, którzy wierzą, że Trójkąt Bermudzki to portal do innego wymiaru, gdzie samoloty i statki można błyskawicznie przenieść w inne miejsce i czas. Choć teorie te są fascynujące, społeczność naukowa ma tendencję do poszukiwania bardziej racjonalnych wyjaśnień opartych na dowodach. Zniknięcie samolotów Star Tiger i Star Ariel nadal pozostaje głęboką i niepokojącą zagadką. Brak ostatecznych odpowiedzi sprawia, że te sprawy pozostają w sferze nierozwiązanych tajemnic. Wraz z rozwojem nowych technologii i metod badawczych nie ustaje nadzieja na odkrycie tych tajemnic. Do tego czasu Trójkąt Bermudzki będzie nadal pobudzał wyobraźnię i fascynował wszystkich, którzy odważą się zgłębić jego tajemnice. Przypadek statku Mary Celeste jest jedną z najbardziej zagadkowych historii morskich. Statek został znaleziony dryfujący na Atlantyku bez załogi, ale w idealnym stanie żeglugowym. Zaginiona załoga nigdy nie została odnaleziona, a przyczyna ich zniknięcia pozostaje tajemnicą. Ten słynny przypadek dotyczący statków WDM wydarzył się 5 grudnia 1872 roku. Mary Celeste został odnaleziony dryfujący na Atlantyku, około 600 mil na wschód od Azorów, przez brytyjski statek Dei Gratia. Widok, który wyłonił się po zauważeniu Mary Celeste, jest jednym z najbardziej enigmatycznych w historii morskiej. Statek znajdował się w dobrym stanie, z częściowo podniesionymi żaglami i przewoził cenny ładunek alkoholu przemysłowego, przeznaczony dla Genui, Włochy. Jednakże na pokładzie nie było śladu dziesięcioosobowej załogi, w tym kapitana Benjamina Briggsa, jego żony Sara oraz ich dwuletniej córki Sophie. Kiedy zespół Dei Gratie wszedł na pokład Mary Celeste, znaleźli nienaruszony dziennik pokładowy, ale ostatni wpis był sprzed 10 dni. Wszystko wydawało się być w porządku. Osobiste rzeczy członków załogi były na swoim miejscu. Było wystarczająco zapasów jedzenia i wody na 6 miesięcy, a nie było oznak przemocy ani walki. Jednakże łódź ratunkowa statku była nieobecna, co sugerowało, że załoga opuściła statek, ale powód tej decyzji pozostaje tajemnicą.
W ciągu lat pojawiło się wiele teorii, które próbują wyjaśnić, co mogło się stać z załogą Mary Celeste. Jedna z najbardziej akceptowanych teorii głosi, że statek mógł napotkać problemy z ładunkiem alkoholu przemysłowego, który był wysoce łatwopalny. Niektóre beczki z alkoholem były puste, co prowadziło do spekulacji, że toksyczne opary mogły się wydostać i spowodować strach przed nadchodzącą eksplozją. To mogło skłonić kapitana Briggsa do wydania rozkazu, aby załoga tymczasowo opuściła statek w łodzi ratunkowej, czekając, aż opary się rozwieją. Jednak coś mogło się stać z łodzią ratunkową, uniemożliwiając załodze powrót na statek. Inna teoria sugeruje, że Mary Celeste mogła napotkać nagłą burzę lub trąbę wodną, co spowodowało panikę wśród załogi. Mimo że statek był w dobrym stanie, możliwe, że gigantyczna fala zmyła część załogi do morza lub spowodowała uszkodzenia, które nie były od razu widoczne. Oprócz tych bardziej racjonalnych wyjaśnień, istnieją teorie dotyczące piratów, buntu lub nawet porwań przez obcych. Jednak nie ma konkretnych dowodów, które wspierałyby te spekulacje. Brak oznak walki lub przemocy na statku zmniejsza prawdopodobieństwo wrogiego działania, takiego jak piractwo czy bunt. Sprawa Mary Celeste jest często kojarzona z Trójkątem Bermudzkim z powodu jej tajemniczego zniknięcia i braku przekonującego wyjaśnienia. Chociaż statek nie zniknął w granicach geograficznych Trójkąta Bermudzkiego, zagadka i aura tajemnicy otaczająca jego historię są cechami wspólnymi dla wielu zniknięć i niewytłumaczalnych zdarzeń przypisywanych temu regionowi. Ostatecznie to, co stało się z załogą Mary Celeste, może nigdy nie zostać poznane. Ta tajemnica pozostaje jedną z najbardziej trwałych i fascynujących w historii morskiej, intrygując zarówno historyków, jak i ogół społeczeństwa. Statek widmo wciąż jest symbolem wszystkich nierozwiązanych tajemnic, które morze może skrywać, a jego historia podtrzymuje fascynację nieznanym i niewytłumaczalnym. Zniknięcia statków towarowych. Wiele statków towarowych zniknęło w Trójkącie Bermudzkim na przestrzeni lat. Statki takie jak SS Marine Sulphur Queen i SS El Faro zniknęły bez śladu, jeszcze bardziej podsycając tajemnice i teorie dotyczące tego regionu. Oto szczegóły dotyczące tajemniczego zniknięcia SS Marine Sulphur Queen, które miało miejsce 2 lutego 1963 roku. SS Marine Sulphur Queen, zbiornikowiec o długości 160 metrów, wyruszył z Beaumont w Teksasie w kierunku Norfolk w Virginii, przewożąc ładunek 15 tysięcy ton ciekłego siarki. Statek i jego załoga licząca 39 mężczyzn zniknęli bez śladu po ostatnim kontakcie radiowym 4 lutego. Śledztwa ujawniły szereg problemów strukturalnych na Marine Sulphur Queen.
Statek został pierwotnie zbudowany jako tankowiec w 1944 roku, a następnie przekształcony do transportu siarki. Ta konwersja spowodowała szereg wyzwań technicznych, w tym przyspieszoną korozję spowodowaną siarką, która osłabiła strukturę statku. Ponadto istniały obawy dotyczące stabilności statku oraz niewłaściwej wentylacji zbiorników siarki. Przeprowadzono rozległą operację poszukiwawczo-ratunkową, ale znaleziono tylko kilka wraków, w tym kamizelki ratunkowe i kawałki drewna z nazwą statku. Straż Przybrzeżna Stanów Zjednoczonych doszła do wniosku, że Marine Sulphur Queen prawdopodobnie eksplodował i zatonął z powodu kombinacji awarii strukturalnych oraz niebezpiecznego charakteru jego ładunku. Jednak brak konkretnych dowodów pozostawił miejsce na spekulacje dotyczące możliwych przyczyn nadprzyrodzonych lub anomalii związanych z Trójkątem Bermudzkim. Najbardziej niedawny i szeroko udokumentowany przypadek to SS El Faro, statek towarowy o długości 240 metrów, który zniknął 1 października roku 2015 roku. El Faro podróżował z Jacksonville na Florydzie do San Juan w Portoryko, z załogą liczącą 33 osoby i różnorodnym ładunkiem, w tym pojazdami i kontenerami. W trakcie podróży statek napotkał huragan Joaquin, potężną burzę kategorii czwartej. W swoim ostatnim kontakcie kapitan El Faro, Michael Davidson, zgłosił, że statek boryka się z krytycznymi problemami, w tym z silnym przechyłem i zalewaniem ładowni. Niedługo potem wszystkie łączności zostały utracone, a statek zniknął. Przeprowadzono rozległe poszukiwania, a wrak El Faro został znaleziony na głębokości około 15 tysięcy stóp na dnie oceanu. Śledztwo prowadzone przez Krajową Radę Bezpieczeństwa Transportu, NTSB, oraz Straż Przybrzeżną Stanów Zjednoczonych wykazało, że szereg czynników przyczynił się do tej tragedii. Kapitan Davidson zdecydował się utrzymać zaplanowany kurs pomimo ostrzeżeń o nasileniu huraganu Joaquin, nie doszacowując powagi burzy. Problemy techniczne na pokładzie, w tym awarie systemów komunikacyjnych i trudności z pompami ściekowymi, pogorszyły sytuację. Jednak decyzje ludzkie i okoliczności naturalne były głównymi czynnikami, a brak dowodów na anomalie lub niewytłumaczalne zjawiska. Oprócz tych emblematycznych przypadków, wiele innych statków towarowych zniknęło w Trójkącie Bermudzkim na przestrzeni lat. Przykłady to SS Cotopaxi, który zniknął w 1925 roku podczas podróży z Charleston w Karolinie Południowej do Hawany na Kubie, oraz SS Sylvia L. Ace, który zniknął w 1976 roku z załogą liczącą 37 osób na pokładzie. Brak wraków lub konkretnych wskazówek w wielu z tych przypadków po spekulacje i tajemnice wokół Trójkąta Bermudzkiego. Teorie wahają się od przyczyn naturalnych, takich jak gwałtowne burze i zdradliwe prądy oceaniczne, po bardziej ezoteryczne wyjaśnienia związane z zniekształceniami czasu i przestrzeni, interwencjami nadprzyrodzonymi lub nawet porwaniami przez obcych. Zniknięcia statków towarowych w Trójkącie Bermudzkim wciąż intrygują i fascynują zarówno badaczy, jak i ogół społeczeństwa. Chociaż wiele z przyczyn można przypisać czynnikom naturalnym lub błędom ludzkim, brak jednoznacznych dowodów w niektórych przypadkach utrzymuje żywą aurę tajemnicy i spekulacji wokół tego enigmatycznego regionu. Trójkąt Bermudzki pozostaje symbolem wszystkich nierozwiązanych tajemnic, które morze może skrywać, zwiększając fascynację nieznanym i niewytłumaczalnym. Te tajemnice wciąż fascynują badaczy i entuzjastów, utrzymując Trójkąt Bermudzki jako jedno z najbardziej enigmatycznych i tajemniczych miejsc na świecie. Zostaw swój komentarz i podziel się swoimi teoriami z nami. Bądź na bieżąco z kolejnymi historiami. Dziękujemy za obejrzenie do tej pory. Nie zapomnij subskrybować kanału, aby nadal otrzymywać kolejne filmy.